Dzień dobry, dzisiaj będę pacjentem w Twojej klinice. Będę miał osadzone ostatecznie korony na wszystkie górne zęby, które zostały zrobione przez mistrza Francesco Ferretti'ego w jego pracowni w Rzymie.
Bardzo istotną rzeczą jest na zakończenie zabiegu bardzo dokładne sprawdzenie okolic okołoszyjkowych oraz przestrzeni międzyzębowych. Bardzo dobrze jest wówczas spojrzeć na te okolice za pomocą mikroskopu, dzięki czemu uzyskujemy bardzo ostry, wyraźny obraz pola operacyjnego i wszelkie resztki cementu są świetnie widoczne, łatwo można je usunąć.
Dlaczego zdecydowałem się na wykonanie koron u mistrza Francesco Ferretti'ego w Rzymie? Dlatego, że w jego żyłach płynie krew włoskich artystów, dzięki czemu jestem super zadowolony z moich nowych zębów, które są lepsze niż moje własne.